Hej kochani, takie małe pasieczne S O S. <laughs> Tak mi się przypomniało teraz, że na początku, kiedy zaczynacie przygodę z pszczołami, niektóre rzeczy mm, dla nas, y, tych pszczelarzy, którzy już mają pszczoły kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, rzeczy są oczywiste. A dla Was nie zawsze. To jest normalna rzecz, nie musimy wszystkiego przecież wiedzieć. Więc tylko taka, wiecie, taka troszkę głupia sytuacja, <laughs> ale mi się zdarzyła, więc może się też komuś przydarzyć, a po co? Pierwsze, kochani, to jak zrywamy dziką zabudowę, jakieś mostki w ulu, matecznik i wiecie, odruchowo powinniśmy mieć zawsze jakieś wiadereczko, woreczek. No nie zawsze też mam ze sobą, nieraz jadę z pracy, spieszę się, więc jak się to mówi, wiecie, no kładzie się tak pod ręką. Nie kładźcie, kochani, na ulach. Ten wosk, zwłaszcza ten dziewiczy, ten biały, do słońca w mgnieniu oka się po prostu roztapia, zostawia nam plamy. Później trzeba to dobrze przyszlifować, żeby nam lakier chwycił do odmalowania. Tak samo, kochani, jak macie podkurzacz. Akurat tu na tej pasiece nie zniszczyłam sobie daszka, ale za pierwszym razem, jak położyłam podkurzacz, to też odruchowo sobie właśnie kładłam na daszku ula obok, bo tak, żeby był pod ręką, tak mi było wygodniej, po co się schylać. Zepsułam sobie tak dwa daszki, z czego pierwszego to jeszcze nie załapałam, że to jest od podkurzacza, tylko po jakimś czasie sobie myślę tak, co to takie dziwne kółko. Za drugim razem już wiedziałam, po czym to kółko, więc już nie kładę na daszkach. Jeżeli kładę, to dosłownie ułamki sekund są, a później sobie przypominam, żeby ściągnąć jednak na ziemię. Więc tutaj też byście mieli taką uwagę. I pamiętajcie, kochani, jeżeli was pszczoła żądli, wbije żądło, to w pierwszej kolejności pamiętajcie, nie, nie mam statywu, wiecie, ale nie zbieramy sobie tak do palca, jakbyśmy chcieli szczyptę soli wziąć, bo wtedy sobie cały ten woreczek jadowy wbijamy jeszcze bardziej, wciskamy sobie sami, aplikujemy, można powiedzieć, wiecie, no jak chcemy apiterapię, nie ma problemu, wiecie, zaaplikujmy sobie, ale jeżeli niekoniecznie, to pamiętajcie, zdrapujemy paznokciem, dłutem, tak jak widzimy wbite żądło, to od drugiej strony, kochani, tak jak drzazgę, prawda, próbujemy wyciągnąć i tak samo robimy właśnie z żądłem. Absolutnie nie chwytamy go palcami, nie chwytamy go ani u dzieci, ani u nikogo. Jeżeli nie wiecie, jak się zabezpieczyć, na przykład chcecie, żeby pszczoły się wzbijały, więc najlepiej, kochani, właśnie winogron, coś, co w zimie nie będzie cieniować bardzo, w lecie da taki płot właśnie, gdzie te pszczoły będą musiały iść do góry. Mięta naprawdę umie wyrosnąć bardzo wysoka, jest prawie równa z ogrodzeniem, więc ma z metr dwadzieścia. Też w tamtą stronę mi się wzbijają pszczoły prosto do góry. W tą stronę, kochani, mi po prostu nie zalatują pod dom, więc tutaj bardzo rzadko, żeby mi chciały lecieć, ale i tak mają jakieś takie przeszkody, więc idą prościuteńko do góry.
To oczywiście chodzi o te działki graniczne, gdzie no nie chcemy, żeby jednak gdzieś tam sąsiadom przeszkadzały. Choć mam z drugiej strony faktycznie, ale też te wloteczki są na naszą posesję odwrócone, więc nie ma takiej możliwości. Znaczy, wiecie, możliwość jest zawsze, że pszczoła urządli, ale niekoniecznie nasza, no nie? Bo to przecież może też być obca pszczoła. Tutaj pamiętajmy, no to co możemy, to robimy tak, żeby zabezpieczać jak najbardziej. Ale właśnie coś, co do góry leci, coś, co będzie, nie musimy, nie muszą to być jakieś bambusy, nie muszą to być tuje, mogą to być nawet drzewka owocowe, które właśnie w lecie mają liście, a jeszcze do tego mamy dobre owoce lub z czegoś możemy skorzystać. Właśnie tam za miętą mam jeszcze borówki amerykańskie, więc też bardzo lubią kwiatki, nektar z tych kwiatków. Tam dalej mam też działkę z porzeczkami, z jabłoniami, więc tak naprawdę, żeby wleciały, to i tak muszą wylecieć ponad tą naszą głowę. Co jeszcze z S O S-ów takich, kochani, na szybkiego? Pamiętajcie, jak chcemy plewić przed wlotkami, to róbmy to wieczorem. I tak, żeby tą trawą nie smargać po wlotkach, bo one momentalnie słyszą, że coś tam się dzieje, nie lubią koszonej trawy. Nie zawsze są złośliwe, nieraz mają ten gorszy dzień, że faktycznie jakaś jedna ciekawska wyleci i nam da po uszach. To tutaj uważajcie, ale tak po, na pewno wieczorem na spokojnie przez dzień idziemy w kapeluszu, nie narażamy się niepotrzebnie na użądlenia, ale przede wszystkim na utratę pszczół, bo pamiętajmy, pszczoła po użądleniu umiera, więc nie chcielibyśmy, żeby y, tych pszczół przez to, że tam coś y, zaniedbujemy, ubyło. Co by jeszcze z takich moich największych błędów? No chyba podkurzacz, y, wosk na daszkach, no i chyba tyle na teraz. A tak to nazbiera się tego. Kiedyś Wam powiem o jeszcze gorszych. To nie uwierzycie, no ale człowiek się uczy całe życie i głupi umiera.